Jakie są plusy, jeśli chodzi o zakładanie działalności gospodarczej w Londynie? Poza to oczywiście może takimi rzeczami stricte biznesowymi, tylko może formalnymi w porównaniu z działalnością gospodarczą zakładaną w naszym kraju.
Od strony formalno-prawnej jest to najczęściej prostsze i szybsze niż rzeczywiście założenie odpowiedniej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością albo spółki akcyjnej na terytorium Polski. Ze względu na mniejsze rygory formalne, szybszy obieg dokumentów, można po prostu zrobić to szybciej i sprawniej. Natomiast utworzenie oddziału na terytorium Polski w sytuacji, kiedy spółka zagraniczna jest już funkcjonująca na terytorium brytyjskim, jest również dosyć proste i nie nastręcza większych problemów.
Jakie są minusy przy zakładaniu spółki w Wielkiej Brytanii?
Musimy pamiętać o tym, że będziemy na pewno ponosili zwiększone koszty funkcjonowania takiego podmiotu, prawda? No wiadomo, jest to jednak bardziej skomplikowana struktura organizacyjna. Mamy spółkę na terytorium brytyjskim i jej oddział w Polsce, więc będziemy najprawdopodobniej musieli zapłacić zewnętrznemu podmiotowi, który
Ale tu chodzi właśnie o koszty takie związane z zarządzaniem, czy koszty takie formalno-prawne, jakichś opłat skarbowych i tak dalej.
raczej z funkcjonowaniem podmiotu, z koniecznością prowadzenia jego księgowości i rozliczeń na terytorium brytyjskim i polskim, prawda? Już z tego będą nam dodatkowe koszty przy funkcjonowaniu tych podmiotów na pewno powstawały.
Ile to kosztuje tak mniej więcej, panie Adrianie?
No, oczywiście zależy wszystko od skali działalności.
Ale co najmniej ile trzeba się liczyć z tym?
Na tyle, na ile patrzyłem w ofertę aktualną firm, które tego rodzaju usługi świadczą, to jest około kilkuset funtów rocznie, prawda? Czyli w minimalnym zakresie nie są to jakieś znaczące, ogromne, ogromne kwoty.
To za chwilę Państwu jeszcze pokażemy aktualny kurs funta i zobaczymy, jak to sobie tak mniej więcej można przeliczyć dla tych z Państwa, którzy może w tej chwili siedzą i tak liczą sobie opłacalność takiego przedsięwzięcia.
Dokładnie.
Podatki, jakie spółka musi płacić, jeśli chodzi o działalność w Wielkiej Brytanii?
Podobnie tak naprawdę jak w Polsce. Zauważmy, że spółka brytyjska będzie najczęściej podatnikiem tam obowiązującej wersji podatku od wartości dodanej, czyli odpowiednika naszego podatku od towarów i usług. Z tym, że tam jest oczywiście wyższa kwota, która uprawnia do korzystania z podmiotowego zwolnienia i dla niektórych podmiotów to może być atrakcyjne, gdyż to jest kwota około 300 tysięcy złotych, gdybyśmy przeliczyli.
Czyli dwa razy więcej niż w Polsce.
Tak, dwa razy więcej, nawet po tej zmianie.
To podatek VAT, a podatek dochodowy?
Podatek dochodowy oczywiście od osób prawnych i również jak chodzi o właścicieli czy pracowników tego podmiotu, podatek dochodowy od osób fizycznych. Właśnie w zakresie podatku dochodowego od osób fizycznych dość często upatrywane są ewentualne korzyści podatkowe. Co prawda stawki podatków brytyjskich są wyższe niż polskich, ale pamiętać należy o tym, że kwoty wolne od podatku są również znacząco wyższe, prawda? Kwota wolna podstawowa to jest około 35 tysięcy złotych. Więc przy dobrej kalkulacji rzeczywiście można pewne korzyści w tym zakresie odnieść, również po stronie opodatkowania dywidend.
Jak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o takie składki ZUS, zmorę polskich przedsiębiorców?
Tak, no, w tym zakresie również tak naprawdę jest Bywa wskazywana ta forma organizacji jako metoda optymalizacji oskładkowania, mówiąc potocznie, prawda, czyli obciążenia działalności składkami odpowiadającymi polskim składkom na ubezpieczenia społeczne. Również wynika to tak naprawdę z wyższych kwot wolnych i mniejszego oskładkowania stosunkowo niewielkich wynagrodzeń. Prawda? Tu pewne korzyści.
Mhm. Czyli niskie dochody
Tak.
powodują to, że także niższe relatywnie w porównaniu z polskim ZUS-em są te obciążenia związane z ubezpieczeniami społecznymi.
Tak. Tak, z tym, że oczywiście tu trzeba zachować dużą ostrożność i dokładnie sobie ten wariant organizacyjny przemyśleć, czy w naszym konkretnym przypadku możemy go zastosować zgodnie z polskim i wspólnotowym prawem regulującym ubezpieczenia społeczne.
A czy może być spółka w Londynie importerem surowca spoza Unii Europejskiej i sprzedawać ten surowiec do produkcji oddziałowej w Polsce, tak jak chce to robić pan Albert?
Oczywiście importerem może być, może wprowadzać ten towar z terytorium państw trzecich zarówno na terytorium brytyjskie, jak i bezpośrednio na terytorium polskie. Natomiast nie będziemy mogli mówić w żadnym wypadku o sprzedaży tego towaru przez spółkę brytyjską na rzecz zakładu polskiego, gdyż to jest przecież ten sam podmiot. To są dwie jednostki organizacyjne tego samego podmiotu. To jest odpowiednik przełożenia tego towaru z kieszeni lewej do prawej. Tak.
To jak to w ogóle praktycznie powinno się zorganizować?
Mhm. Jest to po prostu przemieszczenie towaru w ramach jednego podatnika. W sytuacji, jeżeli towar byłby wprowadzony z kraju trzeciego bezpośrednio na terytorium brytyjskie i tam dopuszczony do obrotu, to w takiej sytuacji jego przemieszczenie spowodowałoby tylko obowiązek formalnego rozliczenia tak zwanej nietransakcyjnej dostawy nietransakcyjnego nabycia.
Panie Adrianie, widzą Państwo kurs funta w tej chwili 4 zł i 46 groszy prawie. No to tak sobie myślę, że to w ogóle dobry kurs do tych różnego rodzaju przeliczeń, bo złoty jest mocniejszy.
Zgadza się.
W ciągu roku się nawet złoty umocnił względem funta brytyjskiego o ponad 7%, czyli te wszystkie nawet daniny, które są wyrażone w funcie brytyjskim po przeliczeniu na złote, no według tego, co jest na rynku walutowym, dodatkową korzyść nam jeszcze dodają. Ale czy ja wracam do tego importu, bo czy to jest tak, że ja jak jestem takim właścicielem spółki w Londynie i spółki oddziału w Polsce, to po prostu wystawiam tak zwane wuzetki na różnego rodzaju przemieszczanie materiałów?
Dokumenty niefiskalne. Rozliczymy to po prostu sobie w Wielkiej Brytanii jako tak zwaną nietransakcyjną wewnątrzwspólnotową dostawę towarów, czyli nie będzie to ekonomicznie obciążone podatkiem od towarów i usług.
Mhm.
Na terytorium Polski pojawi się podatek należny, ale w tej samej kwocie i w tym samym momencie również podatek naliczony, więc również w tym zakresie będzie to podatkowo neutralne.
Wychodzi nam z tej analizy, że to wszystko trzeba oczywiście policzyć, ale korzyści są istotne.
Jak najbardziej. Mogą być, rzeczywiście.
Tylko tu się pojawiają na pewno takiego rodzaju opłaty, których nie płacimy w Polsce, bo jak sami tą spółką swoją zarządzamy, a jak mamy biznes i w Polsce, i w Wielkiej Brytanii, to będziemy musieli mieć jednak firmę, która...
Naturalnie. Korzystać z pomocy zewnętrznego podmiotu.
Ale może nam się to także, prawda, biznesowo opłacić, panie Adrianie. Może parę słów na ten temat, że adres spółki w Londynie, no to jest adres prestiżowy. Ponoć jest tak, że jak dzwoni jakikolwiek konsultant z banku na przykład albo instytucji, która w Londynie działa, do prezesa spółki w Polsce, to zawsze sekretarka go przełączy. W drugą stronę, czyli polski przedsiębiorca dzwoniący do innej dużej spółki nie zawsze może na to liczyć.
No pewnie również i tego rodzaju czynniki bardziej psychologiczne czy marketingowe należy uwzględniać przy planowaniu umiędzynarodowienia naszej działalności.